Mój pierwszy gość, pani Hanna Gronkiewicz-Waltz. Dzień dobry. Pani prezydent, spotkaliśmy się, zobaczyliśmy się pod kościołem, przed kościołem, tak, tuż po mszy.
Dzień dobry. Wychodząc.
Proszę powiedzieć, co w czasie tych kilku godzin zrobiło na pani największe wrażenie?
Wie pan, no myślę, że może nie tyle jeszcze ta liturgia, tylko no sam fakt, bo mi się jednak ciągle przypominał ten Paweł, który był żywy, który był dynamiczny. W zasadzie o takim Pawle nie myślałam, a nie o tym, że jest jego pogrzeb. Bo człowiek się w sposób taki, no, do pewnego stopnia naturalny broni przed takimi myślami. No myślę, że na pewno to, że tyle ludzi z potrzeby serca tam przyszło, nie tylko tych, którzy byli też wewnątrz, tak jak my, ale ci, którzy byli na zewnątrz. Myślę, że to była postać szczególna we współczesnej Polsce, trochę tak niezauważana, niedoceniana, ale rzeczywiście człowiek szczególny. Natomiast jeśli chodzi oczywiście o tą już powiedziałam, tą całą liturgię, na mnie osobiście zrobiło wrażenie to, że tyle osób z różnych denominacji kościołów jednak chcieli go pożegnać w sposób taki bardziej oficjalny, czyli w tej modlitwie wiernych. Myślę też, że ojciec Wiśniewski, no, którego ja jestem od dawna, można powiedzieć, taką, jeśli tak można powiedzieć, wielbicielką, powiedział tak jak się godziło na kapłana, ale najbardziej poczułam się z Aleksandrem Hallem, kiedy mówił tak prosto i bez doktora.
O których słowach pani myśli?
Ja myślę, że to, że on był, akurat to słowo może nie było użyte, ale że był zaszczuty, prawda? Że media jednak pokazywały tę jego jedną stronę problemów, które miał od jakiegoś czasu, że traktowano go jako osobę nieuczciwą. Do dziś dnia nierozwiązane, a właściwie były już umarzone sprawy. Dobra zmiana rozpoczęła, powiedziałam, od nowa te wszystkie sprawy. Tak jakby to byli inni prokuratorzy. To też byli prokuratorzy wykształceni po aplikacjach w Polsce, na pewno uczciwi ci, którzy umarzali te sprawy. Więc myślę, że no i najważniejsze to, co mówił, że znał go tak długo i że to była nieprzeciętna osobowość. No, osoba, która, można powiedzieć, skoncentrowała całe swoje życie na Gdańsku, ale to tak naprawdę był polityk pierwszej ligi, również byłby w polityce centralnej, gdyby przez 20 lat z tym Gdańskiem nie chciał być tylko i wyłącznie związany.
Jak pani sądzi, dlaczego system, układ, władza chciała go dopaść? Bo ktoś mógłby powiedzieć, no dużych miast w Polsce, takich dużych jak Gdańsk, to jest 6, 7.
Niewiele mniejszych też jeszcze kilka. A tutaj był festiwal Adamowicza w TVP.
No tak, myślę,
Czy z Adamowiczem dokładniej.
że wiele, wiele osób, ja akurat nie oglądam TVP, więc tylko na podstawie relacji to czytałam, że tego było aż tak dużo. No ale pamiętajmy, że była oczywiście zupełnie w innym zakresie Hanna Zdanowska przed wyborami, czy prezydent Żuk. Także myślę, że chodzi o takie zniszczenie opozycji w sensie jej wizerunku moralnego, pokazanie, że tam są ci nieuczciwi, a my jesteśmy ci święci, nieuczciwi i uczciwi.
Proszę powiedzieć, bo pani przez Pawła Adamowicza znała przez naście lat, prawda? Jak nie dłużej.
Tak, 12 lat w sumie.
I w zasadzie tak podobnie w innych najwybitniejszych samorządowców, prezydentów miast w Polsce, ta kampania nienawiści, to zaszczuwanie, z całą pewnością wy o tym rozmawialiście między sobą. Co mówiliście?
No tak, tak. Myślę, że on przede wszystkim też wymieniliśmy opinię, żeśmy się nawzajem radzili. Jak ja miałam swoje kłopoty, on pierwszy napisał do mnie list. No i też Jacek Karnowski się do mnie zwrócił. Także myśmy byli w tym gronie osób, które wymieniali się, powiedziałam, różnymi opiniami. Teraz to już nie ma znaczenia, bo Paweł nie żyje. I myślę, że żeśmy przyjęli to za oczywiste, że będzie ta walka kontynuowana, aż w przypadku Pawła do takiego zniszczenia. On jest jednak młody, obiecujący. Mi się wydaje, że jakiś był lęk przed tym, że on może odegrać rolę. Może niektórzy tak to odczuwali, zwłaszcza, że trzeba było go skasować.
Że trzeba go było skasować na starcie?
Tak uważam, że on miał ten potencjał wiekowy, doświadczenia i tego ogromnego, jak wynika, o czym myśmy w Polsce aż tak nie wiedzieli, prawda? Tego ogromnego szacunku mieszkańców Gdańska. On był gdański, od Gdańska się wszystko zaczęło, chociaż byłam 12 lat prezydentem Warszawy. Gdańsk jest tym miastem w szczególności wolności tego powiewu, tego, powiedziałam, tej mieszaniny kultur, właśnie z Wileńszczyzny ludzie przybyli do Gdańska. No i on chciał tą tradycję Gdańska, wolnego miasta Gdańsk, powiedziałabym, odbudować i to się wielu nie podobało. No i myślę, że to były głównie przyczyny. Jego otwartość rzeczywiście na uchodźców, jego deklaracje. Przyjechał przecież z Gdańska jeszcze w zeszłym roku, w czerwcu mieliśmy Muzeum Polin, takie seminarium i przyjechali oprócz Pawła jeszcze dwóch prezydentów miast. Także myślę, że no miał bardzo piękne wystąpienie, nawet wczoraj szukałam ten SMS-a, bo mu wysłałam, myśmy siedzieli po przeciwnej stronie na tej konferencji, która była w Watykanie. Jak skończył mówić, ja mu wysłałam SMS-a, świetne to było. No krótkiego SMS-a, no bo nie mogłam krzyczeć przez te kilkadziesiąt innych burmistrzów, którzy tam siedzieli.
Takie to było mocne przemówienie dotyczące historii Gdańska, tożsamości, tego, co ja też nazywam DNA i tego, że musimy być otwarci. A byliśmy tam tylko we dwoje i była tam przecież mer Nowa Barcelony, była nowa mer Paryża. No tam były naprawdę wysokiego kalibru, powiedziałam, przez przedstawicieli, którzy osobiście tam przyjechali. No i na ten apel próbowali odpowiedzieć. Także no, to był człowiek o wielkim potencjale też takiej drogi, powiedziałam, chrześcijaństwa dobrze rozumianego.
A proszę powiedzieć, bo ludzie różnie reagują na takie sytuacje stresowe. Widzieliśmy, były momenty, kiedy prezydent Zdanowska miała łzy w oczach, a może i krok dalej. Ja rozmawiałem bardzo długo z Jackiem Karnowskim, prezydentem Sopotu, w piątek wieczorem po tej procesji ulicami Gdańska i on opowiadał o swoim przyjacielu Pawle, jak mówił, który no nie był takim zimnym technokratą, ale był bardzo emocjonalnym, potrafił płakać ze wzruszenia, ze smutku. Jak pani z bliska patrzyła na koleżanki, kolegów, to jak oni tak po ludzku, nie urzędniczo, ale tak po ludzku reagowali na sytuację, kiedy człowiek jest kopany raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, 11., 111.
Ja myślę, że jest taka generalna reguła, że my troszeczkę jesteśmy na to uodpornieni, natomiast kompletnie nieodporne są rodziny. I to nas boli. Przede wszystkim boli nas, powiedziałam, brak odporności ze strony rodzin i to, żeśmy mieli, że tak powiem, wspólne, jak żeśmy rozmawiali i to staje się naszą troską. Bo człowiek, który decyduje się na życie publiczne, no musi wiedzieć, że nie będzie łatwo. To jest, nie ma innej drogi niż taka, powiedziałam, do pewnego stopnia trudna, krzyżowa. Jeżeli ktoś liczy, że będzie inna, to jest ułuda. To ja chcę przestrzec tych wszystkich młodych, które mam nadzieję, że się zgłoszą do służby publicznej po naszym pokoleniu, po pokoleniu Solidarności, żeby wiedzieli, na co się piszą, bo jeżeli będą uważali, że to są...
Ale żeby wiedzieli, na co się piszą.
Myślę, że może oni tak nie uważają, to są jakieś takie proste, powiedziałam, czy zaszczyty, czy powiedziałam, pewna pozycja, czy no, wykonywanie rzeczy, bo zakładam, że są pracowici, to niech wierzą, że prędzej czy później to na tej drodze pozostają tak jak Paweł samotni. Tak jak...
Choć on i tak miał pewien krąg typu Jacek Karnowski, ludzi, na których mógł liczyć.
Tak, tak. On miał te osoby wspierające jak gdyby z przeszłości, prawda? Z którą no, mieli piękną, bo przecież to są ludzie, którzy tak młodo zaczynali walkę w opozycji demokratycznej, że aż trudno w to uwierzyć, prawda?
A ten klimat, bo się mówi teraz dlaczego i zaczyna się ważenie, a to wy więcej, a wy mniej, wy mocniej, A to wy mocniej. Jak pani patrzy na tę w ogóle dyskusję?
Wie pan, generalnie rzecz biorąc, człowiek jest zawsze rozdarty, bo musi być w prawdzie, czyli musi powiedzieć pewne rzeczy, czarne jest czarne, prawda, czy tak, czy nie. Natomiast z drugiej strony musi uważać, że...
A teraz czarne jest czarne i białe jest białe, to jest mowa nienawiści często, tak, że druga strona tak często mówi.
Nie, nie, nie. To jest jedna rzecz. Nie można jak gdyby wycofać się z tego, co trzeba zdefiniować, a z drugiej strony trzeba uważać, żeby nie podkręcać tej atmosfery. Czyli każde słowo takie niepotrzebne, czy takie zaostrzone, to no, powinno być z tego słownictwa wyjęte, chociaż powiedzmy sobie, że mówi się o słownictwie. Natomiast no, najpierw jest myśl, potem jest słowo, czyli najpierw jest to wewnętrzne serce człowieka mówi, że kogoś nie znosi, czy że nie lubi, czy że trzeba mu nogę podstawić, a dopiero potem on to artykułuje. Część zresztą to bez artykułowania, bo są przecież osoby, które nie artykułują, a które chcą zniszczyć przeciwnika.
Ta atmosfera w Gdańsku w piątek, w sobotę była zupełnie, zupełnie nieprawdopodobna. Takiego godnego skupienia, odpowiedzialności, łzy, ale też jakaś taka, nawet uśmiechy życzliwości przez te łzy, to coś fantastycznego tak naprawdę w tym nieszczęściu jednak.
Tak, ja pamiętam, to było oczywiście bardzo dawno i trudno to wszystko porównywać, ale człowiek porównuje te rzeczy do rzeczy, do sytuacji, w których uczestniczył. Dla mnie to był taki drugi pogrzeb po pogrzebie księdza Jerzego Popiełuszki. Bo ja byłam, tam było nas 250 tysięcy z całej Polski, prawda? Mniej więcej jak policzono. A tutaj było, powiedziałabym, czy czas pokoju, więc było te 50 tysięcy plus jeszcze się...
No ja bym powiedział, tłumaczyłbym ludzi, że było tak potwornie zimno, że wymaganie od kogoś, żeby stał dłużej niż pół godziny, to rzeczywiście było...
Ja wiem, ale w każdym razie był to drugi taki pogrzeb, w którym ja osobiście uczestniczyłam i nikt mi nie zabierze tego mojego porównania czy mojego odczucia.
To jest porównywalne.
Bo to jest porównywalne, tak? Ponieważ no, tu było zamordowanie przez reżim komunistyczny, a tu było przez szaleńca, ale który no, podszedł i sposób według mnie zaplanowany trafił akurat jego celem był Paweł.
Ten 84 rok to był taki środek lat 80., już taki początek takiej już absolutnej beznadziei.
To też było zimno, tak.
A jak pani myśli na pani ludzkiego, obywatelskiego, politycznego nosa, jak to się przełoży na atmosferę w Polsce i ewentualnie na jakieś werdykty wyborcze, których będą dokonywać w tym roku, będziemy my dokonywać?
Znaczy generalnie rzecz biorąc, na pewno taka śmierć, ja tak zawsze uważam, to jest tym ziarnem, które obumiera, ale pada na różną glebę. Dla kogoś to będzie przeżycie jednorazowe, sentymentalne, nawet szczere, tak jak ten pogrzeb chociażby. Dla drugich to będzie jakieś zobowiązanie, jakieś, powiedziałam, przemyślenie. No trudno to powiedzieć, jak będzie. To jest trochę krótki czas ten rok, bo to właściwie pierwsze wybory za kilka miesięcy. Na pewno to zmieni sposób Osądu, powiedziałam, atmosfery, którą kreuje władza. Myślę, że to może zrobić wrażenie, ale tak jak dopiero okrągły stół w 1989 roku, bo po upadku Związku Radzieckiego, to myślę, że jeśli chodzi o zmianę władzy, to na razie widzimy, że sondaże pokazują, że dużo ludzi ceni sobie różne inne, powiedziałam.
Czyli rozumiem, że pani jest sceptyczna, jeśli chodzi o zmianę?
Ja jestem sceptyczna, nie? Ja wolę zawsze się pozytywnie rozczarować, niż uważać, że to będzie jakiś taki...
Jeśli być zaskoczonym.
Na pewno to jest zaczyn, ale czy od tego zaczynu będzie rok, dwa czy pięć? Na pewno to jest zaczyn. Jedno jest pewne, nie możemy sobie pozwolić na to, osoby z opozycji, żeby to był nasz mit smoleńsko-podobny. To powiedziała ta wiceprzewodnicząca Rady Gdańska, jak odbierała odznakę honorowego obywatela Warszawy dla Pawła Adamowicza. Myślę, że nie możemy sobie, bo to oznacza, że co zrobił Smoleńsk? Smoleńsk podzielił ludzi, tych zdecydowanie, tak bym powiedziała, no do połowy. Jakbyśmy powiedzieli, że to jest nasz Smoleńsk, to by było już do dna.
To życie Pawła Adamowicza, ta śmierć, ten zamach, ten pogrzeb i te dni, czym dla nas to wszystko powinno być i co w związku z tym z tego jego przesłania powinno dla nas pozostać?
Powinno. No, ja myślę, że przesłanie to przede wszystkim obchody najbliższe to jest 4 czerwca. My to obchodzimy w Warszawie, to jest Dzień Wolności. To są po kilkudziesięciu latach, powiedziałam, nie, no, takiej niewoli komunistycznej, to po prostu był szczególny dzień. To jest jego główny, tam wiele rzeczy było, ale tak, odzyskać ten dzień, to był tak, no muszę powiedzieć, że skorzystać z okazji, że miasto stołeczne Warszawa dwudziestolecie obchodziło bardzo hucznie.
Czy odzyskać ten dzień, który był traktowany trochę przez nas wszystkich tak trochę po macoszemu?
Już nie powiem, że ci, którzy są po drugiej stronie, byli autorami, współautorami tego dnia, czwartego Dnia Wolności, 20 lat, to był 2009 rok, tak?
Mhm.
My co roku to obchodzimy. Dom Spotkań z Historią to organizuje. Mam nadzieję, jestem przekonana, że mój następca też do tego przywiąże wagę. No przecież te wybory do Senatu były wolne, więc nie można ciągle mówić, że to okrągły stół i że dogadali się z komunistami, zwłaszcza że przecież w końcu Lech Kaczyński też był w Magdalence, jak wiemy, i przy okrągłym stole. Jednym słowem, to powinno nas z powrotem połączyć. To jest pewna szansa, ta data, bo to jest okrągła data. Mam nadzieję, że rząd, że władze państwowe się w to zaangażują, bo to może być taki kolejny okrągły stół i szukać dobrej woli, jak to się mówi, ludzi dobrej woli po tamtej stronie. No w końcu nawet w czasach komuny, jak doszło do okrągłego stołu, to były osoby z tamtej strony, bo nie ma okrągłego stołu Bez drugiej strony, prawda, która siedzi po drugiej stronie tego.
Chociaż niby nie ma stron, nie?
Proszę, chociaż niby nie ma strony, ale jednak okazuje się. Także myślę, że trzeba doprowadzić do tego, żeby poruszyć sumienia tych osób, które no, czują, że sprawa, powiedziałam, walki politycznej jest zbyt ostra, zaszła za daleko i żeby tego nie eskalować. To jest bardzo trudne, bo to można tak sobie mówić, prawda, mówić, ale próbować trzeba, bo nie wyobrażam sobie, że mógł być jeszcze większy podział, bo to było bardzo szkodliwe dla Polski, również i na arenie międzynarodowej.
Ale próbować trzeba. No to ja bardzo pani dziękuję.